No nie uwierzycie, gdzie ja znowu jestem. Ciocia miała życzenie, zapytała się mnie. Tak, zapytała się mnie, czy mogę ją do Dunnes'a zabrać, bo ona by chciała do Dunnes'a. No i przyjechałyśmy do Dunnes'a. I wiecie, bez dzieci na luzaku. Mąż został. On się musi martwić, a my możemy tutaj shoppingi uskuteczniać. Także zobaczymy, z czym znowu przyjadę, bo ostatnio jak mnie wypuścił na shopping, to wszystkie pieniądze z Revoluta wydałam. <laughs> Zobaczcie, jakie ładne paseczki, koszulki. No i one są w ogóle. Ceny pourywane. O co tu chodzi, że ceny są pourywane? No normalnie ceny. Bezcenne te koszulki, ceny są pourywane. Na tych wszystkich. Na tych są, że one są po 5, a na tych nie ma. Znacie tą zasadę, że jak kupujecie dzieciom stroje, to najlepiej nie kupować takich kolorów, tylko bardziej takie, żeby pod wodą było je widać, bo to się zlewa z kolorem wody gdziekolwiek, w basenie i tak dalej. No w basenie może najmniej, ale jak jezioro czy coś jakieś mętnego, to tego nie będziecie widzieć. To będziecie widzieć. Idę zobaczyć, czy coś dzieciakom na te wieszaki z obniżonymi cenami dorzucili. Coś chyba jest nowego, zaraz zobaczymy. Jest cała masa kurteczek takich szarych. Ja w sumie nie wiem, czy one są bardziej chłopięce czy dziewczęce, ale też nie wiem, czy jest sens, żebym kurtkę dla niej brała. Ale ta sukieneczka już całkiem cute. I za piątkę mogę jej wziąć. Super. I znalazłam, słuchajcie, koszulkę za 50 centów. Także też biorę. Patrzcie, jakie piękne lustro. Tylko 15 euro, ale co ja z nim zrobię? Ale bardzo mi się podoba. Jeszcze ta kokardka. Ja mam obsesję na punkcie kokardek. Cudne. Jak nas nie było, to Tesco przyjechało. No i ja przyjeżdżam, patrzę, a tu taka paczka. Mówię, nie zamawiałam niczego takiego. No i słuchajcie, tu jest Thank you for shopping. We put together a little something with a few trips. Hope you enjoy. Czyli gratisik za to, że zamawiamy online. I w środku dostaliśmy takie Cornados. To jest marka, która jest bardzo popularna w Irlandii. To jest jakiś specjalny irlandzki majonez. Nie wiem, ale z przyprawami. Jest Pepsi Max, jest jakaś przyprawa z Knorra i zupka. Są rzeczy, których normalnie nie zamawiamy. No może poza Pepsi Max, którym nam się czasem zdarza. Ale tak czy siak bardzo miły gest. Jestem bardzo ciekawa, co mąż powie na moje nowe akcesoria w aucie. Zamówiłam sobie też etui na klucze, <laughs> ale to wam później pokażę. To wam chciałam najpierw pokazać kwiatuszka. On jest taki gipsowy i spryskuje się go albo perfumami, albo jakimiś olejkami eterycznymi i wtedy pachnie w aucie. Baby, you're so classic.
Co tu się wydarzyło na tej bluzie?
Naklejki! Takie naklejki tych Biedronkach.
Biedronki masz poprzyklejane różne, tak?
Tak, na mojej bluzie.
A tak teraz wyglądają moje kluczyki do auta. Czyż nie są ładniejsze? Białe auto, białe kluczyki. Tak stwierdziłam i blink, blink. No, Błażej mnie wyśmieje. Autentycznie, już widzę jego minę, jak to zobaczy. Ale w końcu to teraz ja będę głównym użytkownikiem tego auta, także mogę mieć różowy bryloczek blink, blink. Ja go akurat dostałam od taty. I białe kluczyki, nie? Moje nagrywanie ostatnio to jest dramat. Na głos mi znowu siadło. Ale też tak samo jak za nagrywanie zabieram się też jak pies do jeża za inną rzecz. Jak widzicie, wyciągam pochłaniacz pyłu, dlatego że muszę zdjąć paznokcie. I nie będę robiła nowych, dlatego że moja nowa praca wiąże się z tym, że nie mogę mieć w ogóle nic na paznokciach. Jako że będę pracowała w clean roomie, no to nie będę mogła mieć ani makijażu, ani nie będę mogła mieć nic na paznokciach, także uciekam z hybrydowego więzienia. <laughs> Nie, mnie to bawi to, powiem wam szczerze, te teksty o uciekaniu z hybrydowego więzienia. Prawda jest taka, że no po prostu muszę to zrobić. Przygotowałam sobie zwykłe lakiery. Kto pamięta tego gagatka? Seche Vite. Cieszę się, że go mam, bo bez tego to już w ogóle sobie nie wyobrażam. I no, moja nowa rzeczywistość będzie wyglądała tak, że po pierwsze na bank mi wszystkie paznokcie pójdą, bo no połamią mi się po prostu, no nie ma się co oszukiwać. A druga sprawa jest taka, że będę mogła je nosić pomalowane tylko na weekend, więc pewnie będę sobie robiła piątkowe wieczorki z malowaniem pazurków, żebym na weekend mogła je mieć i w niedzielę wieczorem będę je zmywała. I tyle mojego. No tak więc podpinam tutaj gagatka teraz. Zaraz podepnę też frezarkę. I w końcu to dzisiaj zrobię. Nie wiem, jakoś tak nie mogłam się zabrać za to zupełnie. No ale przyszła kryska na matyska. Ja mam taką starą frezarkę z Semilaca. To jest chyba ich pierwsza w ogóle. Na bank już teraz jakieś nowsze wersje, ale mnie ona dobrze służy. Dobrze mi służyła przez ten czas, no teraz będzie musiała trochę odejść w zapomnienie. Sytuacja się będzie utrzymywała na tyle długo, że stwierdzę, że już Pora się pozbyć tego wszystkiego i że nie będę więcej robiła paznokci, no to się pozbędę, ale wątpię, żebym się szybko na to zdecydowała, tak samo jak szybko nie mogłam się zdecydować na to, żeby w ogóle to zrobić teraz. No nie mogłam się zabrać za zdjęcie tych paznokci, bo wiem, że to będzie dla mnie teraz bolesne kilka dni. Ja raz już ściągałam paznokcie przed operacją, jak miałam tą operację moją ginekologiczną, to musiałam zdjąć paznokcie, więc pamiętam to. Nie byłam fanką tego stanu, no ale siła wyższa. Mogło być gorzej, ale dobrze też nie jest. <laughs> Tutaj pomalowałam jakimiś lakierami z Miss Sporty, które mam, ale z Polski już mi idą inne lakiery, żebym sobie właśnie mogła weekendowo malować. Teraz mam jeszcze no niecałe 2 tygodnie, żeby się przyzwyczaić do tej sytuacji. Są bardzo miękkie i przed chwilą jak wkładałam ciuchy do kosza, to sobie jednego wygięłam w drugą stronę, więc boli jak nie wiem. Muszę się po prostu nauczyć na nowo obsługiwać paznokciami, bo jednak naturalne paznokcie i to jeszcze paznokcie, które w zasadzie od 3 lat były cały czas pod żelem, no to jednak reagują troszeczkę inaczej, wiecie, znaczy ja dłużej noszę hybrydę, ale po prostu ostatni raz ściągałam paznokcie 3 lata temu przed operacją. No tak więc tak to wygląda. No, takie trochę kluchy, <laughs> wiecie, nie wyszło to dobrze z tym lakierem do końca, bo też nie znam tych lakierów i no trochę się mazał, ale na razie wystarczy. Te będę mogła i tak częściej zmywać, więc wiecie, nawet jak mi się nie podobają, to 3 tygodnie z nimi chodzić nie będę. Właśnie po raz ostatni spakowałam synowi lunchbox i wodę do plecaka do przedszkola. Dzisiaj mamy jego ostatni dzień. Ostatni raz będę go zaprowadzać, ostatni raz będę go odbierać. No i to był właśnie ostatni lunchbox. Miałam dzisiaj dużo mniej czasu i też jutro już syn nie idzie. Zaraz go idę ostatni raz odebrać z przedszkola. A miałam bardzo dużo kartek do zrobienia, bo kilka okazji jest i pokażę Wam 3 z tych, które dzisiaj zrobiłam, dlatego że szwagierka, bratowa Błażeja, poprosiła mnie, żebym zrobiła kartki dla dzieciaków do szkoły irlandzkiej. Robiłam jej wcześniej kartki do polskiej szkoły, bo oni polską szkołę skończyli już właśnie teraz w sobotę. Natomiast zrobiłam jej jeszcze kartki do szkoły irlandzkiej. Zrobiłam 3 zgodnie z zamówieniem. Zrobiłam je w dość podobnym stylu. Nie do końca mi z tymi literkami wyszło tak jak chciałam, no ale to jest handmade, tu mogą być niedoróbki. Także są 3 takie kartki. Każda jest inna, ale każda jest w podobnym stylu, dlatego że korzystałam z jednego zestawu tych dodatków. To są te dodatki ze Stamperii, ja już Wam o nich mówiłam, swoją drogą możecie moje piękne paznokcie podziwiać. Będę musiała je dzisiaj zmyć, bo już mnie tak denerwują, ten kolor to w ogóle była jakaś masakra, ale to do tego zaraz przejdziemy. Tak więc to są dodatki, wszystko właśnie ze Stamperii. Wykorzystałam takie kartki, ja je kupiłam w Actionie i tutaj dałam jeszcze po środku taki kremowy panel, żeby to było troszeczkę, bo jednak to tło jest takie, wiecie, dużo się na tych kartkach dzieje, więc chciałam to trochę bardziej stonować. No i myślę, że wyszły nie najgorzej, tylko no z tymi literkami mi nie do końca wyszło, bo nie przemyślałam tego, że ten panel dałam na podwyższeniu, no i jest jak jest. No ale mam nadzieję, że będą ok, że będą zadowoleni. Ja też do każdej kartki daję taką naklejkę. Nie wiem, ile osób z tych, które otrzymują te kartki, zauważa tą naklejkę, że to była kartka robiona ręcznie, ale myślę, że widać, że to są kartki <laughs> robione ręcznie. Także jestem pod tym względem gotowa. Jeszcze Wam o tym lakierze powiem. Wykorzystałam dwa lakiery z Miss Sporty i chciałam coś jasnego na pierwszy raz, bo stwierdziłam, że nie wiem do końca, jak to ugryźć. No ale wybrałam sobie bardzo trudny kolor. Żółty jest zawsze trudnym kolorem. No i on się mazał i w ogóle no dramatycznie to wyszło. Próbowałam to trochę przykryć brokatem, takim delikatnym. Tu są takie białe drobinki i trochę holograficznych. Ładnie to wygląda. To są dwa lakiery z Miss Sporty. Ten jest z linii Candy, to jest jakiś Shine Effect. Ja je dostałam bardzo, bardzo dawno temu. A to jest Sun Drunk in Malibu. Więc nie wyszło to wszystko. Dodatkowo użyłam Sesza, który jest jeszcze w miarę rzadki, ale on jednak swoje lata ma i po prostu no, normalnie wstyd pokazywać, ale pokażę Wam. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. W ogóle na wszystkich to jest pościągane, tutaj mi się w ogóle pozahaczało. Dramat. <laughs> Ja się muszę na nowo nauczyć korzystać ze zwykłych lakierów. Po prostu albo dzisiaj, albo jutro zmyję je i pomaluję sobie czymś innym, bo no mnie to denerwuje troszkę, jak one tak wyglądają. Już chyba lepiej by wyglądały bez niczego. Nie dawały mi spokoju te paznokcie i zmieniłam na takie. To jest też jakiś mój lakier z, nawet to się jeszcze nie nazywało Semilac, tylko Diamond Cosmetics, moi drodzy. Czyli bardzo stary lakier, ale działa. Classic Wine. No i zobaczymy, jak bardzo mi ten mój stary Serzwit pościąga, bo już widzę, że zobaczcie tutaj, co się na końcówkach dzieje. <laughs> Ale lepiej to wygląda niż ten bananowy zdecydowanie, tak więc kończymy tego vloga tymi paznokciami.